Elo, gramy w Amonga. Jesteśmy impostorami. I gramy sobie w Amonga. Trzeba sobie z tego zdawać. Gdzie kampimy? Łatwiutko. Ej, ale jak nie grasz z nami, to się rozłącz. A ja chłopa zblokowałem. Zaraz będzie Dead Boy Reported, tak. Pewnie mnie, pewnie mnie wam. No, no chłop. O nie, wiedzą, że to ja, bo ja tu zamknąłem drzwi i nie wiem, gdzie chłopy były. Fiolet na kamerach, ja nie mogę. Na czarnego, dajesz na czarnego. Nie, najgorzej! Kurczaczki. No, sabotażowałem coś tutaj. Ale, że wiesz, tu jest D J, D S A i Grzes. A gdzie ty jesteś tak na serio? Tak się zapytam cię. Nie, tam chłopy gdzieś chodzą, ale ja nie wiem gdzie. Ja ci mogę mówić, gdzie są chłopy. Ja mogę do admina nawet pójść. Ej, iść do admina? W adminie jest chłop. I... Ej, chodź do admina albo O dwa. Ale gdzie? No, pakczampik. I na kamerach patrz.
Tu Grzes jest. Ej, kiluj, kiluj. O nie. Wiktory, brawo. Play again, dawaj. Nie wychodzić, prosimy. Dobra, starting game. Jeśli... Na ile impostorów? Na dwa. Jakiś chłopek już wyszedł. No, jesteśmy... Ja też jestem crewmate'em. Hunter pewnie jest tym chłopkiem. Nie, dobra, ja... Ja tego taska nie zrobię. Tego tam na środku mapy. Ja rozwalam te, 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 jak to się te... Te kamienie rozwalam. Kto? Ale jasny czy ciemny? On zgłosił? Czyli jasny, zielony? No. Chłop źle obstawia. Co? Nie, dobra. To już w ogóle ty jesteś kry... ale na serio jesteś crewmate'em. Dobra. Staram ci się wierzyć, ale no wyrzucą mnie. Ja myślę, że to ten zielony, zielony. Kamiesz. To jest ten Hunter chyba, ten czarny. Też może. Ja nie mogę, źle wybrali. Ty jesteś impostorem? Jak chłopowi udało się mnie oszukać? Życiowo, teraz sabotażuję.
Ja myślę, że ten drugi impostorem jest czarny. Co? Czarny jest? Impostorem? Nie. Ktoś mnie pokonał. O nie, i za drzwi zamknęli. Ja... Chło... Ej, Hunter naprawił, czyli Hunter nie jest. Ja wiem, kto jest. Emergency meeting. To jest ta, wiesz kto... A wiesz, kto jest? Ta hat Oliwia. Hunter jest! Impo? Ja chłopowi wierzyłem, ty, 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 bo myślałem, że nie jest. Impo. Ja. Ja nie, ja nie wiem, kto mnie pokonał. I Hunter, i, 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 i... In impostor. No myślę, że to jest ta niebieska. Tak, ona mnie pokonała. Play again. Dobra, trzeba już powoli kończyć to, bo tego jest za dużo. Chociaż nie no, w sumie. G G, G G, ja nie mogę. Takie D L. W L. Take the L. Wyszła! Take the L. O chłopa, czy, czy ty, to jest twoja, jakby twój serwer? Tego, tego Bookheada trzeba jakby kikować.
Aha, dobra. Albo zrób trochę mniej tasków. No dobra, i dla mnie dużo, ale... No chłopy, no decydujcie się. Ty wchodzicie. Dwa, jeden, go, dobra, pokczamp. Kim jesteś? Ale nie kłamiesz. Ja też jestem crewmate'em. I kto zniszczył światło? Mm. Nie, ja nie wiem, jak tu przejść do mojego taska. Co? Kto jest? Ale kto jest? Ranczowy. Pomarańczowy, aha. A może czarny też jest? Nie pomarańczowy. Chroni! Chroni! Wiem! Pomaran... Nie udawaj. Może czarny też jest, ale wiem, że to jest ten chłopek. Jestem, jak ja... A gdzie on cię pokonał? I bu... I bu... Wow, czarny. A może czarny, jeśli czarny... Ja muszę chwilę poczekać. Sześć, cztery, trzy, dwa, jeden. Emergency. No. Co? O nie, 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 nie.
Nie, chłop, chłop coś zrobił, chłop coś zrobił. O nie, najgorzej, dobra. Nie, nie odpalam czatu. No bo pewnie skipa wezmą. Nie, dobrze, odpadł dobry. Win.
Kuba nie ma lekcji? Ty masz okienko? Czekaj, no to.